Witam serdecznie, Kijkowy Szlak, Słubickie Łąki. trzynastego maj dwa tysiące trzynastego. Dzisiaj kilka słów na temat twórców problemów. A taki <laughs> temat wydaje się trochę negatywny, ale ważny, ponieważ o, funkcjonuje cały czas wokół nas multum twórców problemów. Skąd się biorą problemy w świecie tak naprawdę? A ja myślę, że jedną z głównych przyczyn to kreowanie ich przez ludzi, którzy patrzą na sprawy, szukając w nich problemów. Nie szukając rozwiązań, ale szukając problemów. Jest duża grupa ludzi, których rzeczywiście możemy określić mianem twórców problemów. Z każdej sprawy, bardzo prostej, ale potrafią zrobić coś tak skomplikowanego i tak trudnego, i tak niepewnego, i tak wątpliwego, że, że, że ciężko jakąkolwiek decyzję później podjąć, bo, bo człowiek jest zamotany tym wszystkim. Czy stronić od takich ludzi, czy ich próbować zmieniać? Myślę, że zachęcać ich do czytania pozytywnej literatury, zachęcać ich do tego, żeby ten wizerunek ich własny wzrastał, zachęcać ich do um, próby pracy zespołowej, zachęcać ich do no, tego wzrostu osobowościowego maksymalnie. No, robić wszystko, żeby... Um, znaczy wszystko, no. Czasami ciężko jest, czasami trudno jest e, <laughs> zrobić naprawdę dużo, kiedy ktoś uparcie, systematycznie we wszystkim widzi problemy, prawda? No ale staramy się, chcemy. Chcemy pomóc twórcom problemów a, e, zastopować ten ich nawyk, to, to ich podejście i chcielibyśmy, żeby stali się przynajmniej neutralni, jeśli chodzi o problemy. Już nie mówię, żeby byli samymi kreatorami rozwiązań, prawda? Ale żeby rzeczywiście w sprawach zaczęli dostrzegać, że oprócz problemu jest również i dobra strona, jest strona rozwiązania. Myślę, że to tyle. To tylko tak dzisiaj parę słów na temat tego, że jest taka grupa, no jest, jest, prawda? Człowiek sam wielokrotnie był twórcą problemów, również. I będzie w przyszłości pewno w, w różnych sprawach. Ale mm, jakby potrzebuje być świadomy, ilekroć wpakowuje się w jakieś myślenie o problemach, że trzeba przeskakiwać na rozwiązania, że w rozwiązaniach jest wszystko, w problemach tak naprawdę nie ma nic, jest cofanie się, prawda? Do zobaczenia jutro na Kijkowym Szlaku. Hej.